Wiesz co, ja powiem ci tak, że tutaj mówiąc w ogóle o świadomości, o tym, o czym rozmawiamy, to trzeba wziąć pod uwagę jeszcze, wiesz co, ludzkie ego, bo dla niektórych ego i świadomość jest jednym. Natomiast ego jest jakby tutaj takim trochę programem przeciwstawnym do świadomości w jakimś sensie, bo ego znowu robi wszystko, żeby przetrwać i wszystko, wiesz, wszystko, żeby istnieć i zdaje sobie sprawę oczywiście z tego, że istnieje, natomiast wszystko przeżywa tak, jakby to się działo, nie wiem, już nie mówię, że przeciwko tobie, ale wszystko przeżywasz to jakby na sobie i bardzo się w to wkręcasz przez twoje ego. I ego myśli, że wszystko jest realne, natomiast świadomość dobrze wie, że to jest tylko kwestia doświadczenia jakby, no nie? I tutaj trzeba rozdzielić te dwie kwestie, że im więcej jest świadomości, tym mniej jest ego. I tak masz przy rozwoju na przykład duchowym, że co się zmienia? No zmienia się to, że obumiera ego, ja tam zawsze coś zostaje, ja nie mówię, że całkiem ma umrzeć, bo to też nam czasami pomaga, natomiast w momencie, kiedy ego umiera, świadomość się rozszerza, bo świadomość wie, że jesteś tylko tutaj po to, żeby czegoś doświadczyć i zaczynasz tego doświadczać i jesteś jakby tutaj graczem na tej planszy, a nie wkręconym tak, że wydaje ci się, że wszystko jest prawdziwe, bo tak naprawdę my po prostu doświadczamy pewnych rzeczy, a nie jesteśmy nimi, a ludzie się tak wkręcają, bo mają ego, które zajmuje za dużo miejsca, że tak powiem, i to ego im mówi, że tak, to wszystko jest naprawdę, ty jesteś tutaj królem w ogóle, jesteś najważniejszy i wszystko ciebie dotyka, dotyczy i w ogóle, i z tego jest najwięcej tragedii.